Witajcie, a oto kolejny odcinek Harry Potter i chłopiec, którego imienia nie można odmieniać. E, to znaczy Insygnia Śmierci, część druga. Odcinek już piąty bodajże i teraz czeka nas bitwa o Hogwart. No i fajnie, e, może coś się będzie ciekawego działo w końcu. I takie pierwsze skojarzenie wam powiem, jak patrzę na ten etap, to mi się przypomina K M O N, K M O N, K M O N z Wiedźmina jedynki. Z jakiegoś powodu. E, tam też jak się chodzi po pierwszym piętrze i są e, wyrwy w podłodze, to można sobie oglądać pomieszczenie na dole. Całą tę salę. Tak jakoś mi się skojarzyło. Może przez to, że też podobnie zrujnowane jest to miejsce. Chociaż tutaj bardziej zdecydowanie.
Szkole, Harry.
Dobra, mamy znaczek insygnii śmierci. Śmierci insygniów. Znaleziono nową postać, Fenrir Greyback. No to już ciekawie. No i zobaczmy. Tu jakieś drzwi mamy. No oczywiście drzwi, e, przez które nie przejdziemy. W ogóle jestem ciekawy, co to jest za lokacja. Ona też się w filmie pojawiła, pamiętam, kiedy Harry walczył z Voldemortem. Ale jakoś nigdy nie wiedziałem, co to jest za pomieszczenie. Z tymi właśnie drewnianymi pomostami. Ciekawe, nie? Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Może wielka sala, trochę zmieniona, nie wiem. Na potrzeby bitwy.
Tędy nie dostaniemy się do Hogwartu.
Tak, te drzwi prowadzą na dół.
O, chyba atakują.
Parę kroków dalej by nas nie trwało. Śmierciożercy!
Ech, Harry może się już teleportować, ale fajnie. To jest przyjemne. Tylko nie mogę za bardzo tego kontrolować.
Wejdziemy do Hogwartu, tylko czekaj.
Zostań tu! Nie będziemy musieli cię szukać!
Jeden z tych śmieciożerców mi się kojarzy z jednym doktorem Who. Eee, przedostatnim był chyba. Tylko nie pamiętam, jak ten aktor się nazywał niestety. Ale też taką właśnie siwą czuprynę ma. I chyba identycznie wygląda. Trzeba by się przyjrzeć. Ale taka dygresja mała, bo teraz zauważyłem. Ta teleportacja dziwnie działa, powiem wam szczerze. Na krótki dystans.
Czy ja wiem, czy chciałem się tutaj konkretnie teleportować? Nic nie widzę, Boże! Tak, chcę żywego, a mnie zabiją tutaj za chwilę. Przenieśmy się tutaj może. Ja pierdzielę, prosto na śmierciożercę wlazłem. Nie, to jest Hermiona. Że ja to przeżyłem, to nie wiem jak.
O to chodzi.
Znajdź inną drogę do hangaru, czyli tędy nie przejdziemy? To po co my tędy szliśmy?
Nie mamy wyjścia, inaczej nas złapią. Tylko chowajcie głowy.
O nie! Atakują w całej szkole!
Uczniowie i nauczyciele wsiadają się do ścian przy bliższej klasy.
Ładnie.
Tamtędy, po drugiej stronie!
No schowaj się! Czy on go trafił w ogóle? Dobra. Przejdźmy sobie może pod ścianą, co? Ron! Co ty robisz?
To mają być zaklęcia?
Wspaniale.
Na początek możecie spadać!
Dobra. Ron nie chce przejść, to ja przejdę obok Rona. Właśnie nie wiem, po co my mamy walczyć z nim, jak możemy sobie tak po prostu przejść. No chyba dlatego, bo tu z boku stoją. Ja.
Kurczę, macie tupet.
No fajnie. Dobra, chodźmy do tyłu trochę. Weź go tam zabij, Ron, co ty robisz? Gościu obok nas przebiega, ty nic nie robisz. Ach, fajnie. Przedziwna walka.
Gdyby jeszcze celownik tej różdżce był lepszy, no do... Jasnej, jasnej. No jest i ten doktor. Nie wiem, tak podobnie wygląda. Doktor został śmierciożercą. No jak ja mam trafić, jak on tak dziwnie celuje w nich? Właściwie to celuje wszędzie poza wrogami. Eee, co to za wallhacki przez ścianę? No czemu nie mogę nacelować na nich? No kurczę. No jakie gówno to jest. Dobra. No jakoś się udało.
Tam na dole, Harry!
Eee, na dole, no dobra.
Teleportuj się na drugą stronę, stary.
Fajnie, to mi się podoba. Tylko te pomieszczenia nie są takie zbyt znajome. E, mam się na drugą stronę teleportować, tak? Nie wiem, ta teleportacja tak dziwnie działa. No ta, właściwie to nie jest teleportacja. Tylko robi taką szarżę do najbliższego punktu, gdzie się może zaczepić. No takie bez sensu trochę.
Nie dostaniesz, Harry!
Dobra, tutaj mamy się dostać.
Zdaje się, że jesteśmy zamknięci. Osłaniajcie mnie, postaram się to otworzyć.
Nie! Znowu Alohomora. No, zgadzam się, bez końca możemy walczyć. Jak tak dalej pójdzie. Proszę nas zostawić. Doktorze, jeszcze możesz wrócić na stronę dobra.
Już prawie!
Czy możesz ich trafić? O, dziękuję. O, cześć.
Ilu jeszcze ma zginąć za ciebie?
<laughs> Przekomiczne. Otwórz te drzwi, no! Po co ty otwierasz drzwi, jak tu bokiem możemy przejść? Tak w ogóle. Nie, żebym coś mówił. No może to strzelanie jest tak komiczne. Ale Expulso jest trochę bardziej celne na szczęście. Dobra, w końcu.
Tak lepiej. Łeb mi pękał.
Mogą być wszędzie. Przygotujcie różdżki.
Ma być cisza! Będą tu lada chwila!
Do ataku! Bądź Pottera!
Dzień dobry.
Braci!
Czarny pan chce pod... Ani drgnij, Potter! Idziesz z nami!
Zbliża się wasz koniec!
Załatw ich jak najszybciej. Droga na śmiercią.
Dobra. Nie wiem, którędy do hangaru.
Czarny pan ma plany wobec ciebie!
A, jesteśmy na dole, fajnie.
Chłopak jest tutaj!
Tam byliśmy przed chwilą, jak w Dark Soulsach. Możemy sobie z daleka minione lokacje oglądać. Eee, dobra. Myślę, że tędy. Nie było jakiegoś takiego zaklęcia, żeby, który amortyzował latanie, skoki? Pamiętam, że Dumbledore kiedyś czegoś takiego użył. Bo na dobrą sprawę oni mogli tutaj zeskoczyć, amortyzować sobie upadek. Myślę, że Hermiona ma takie zaklęcia w zanadrzu. I właściwie od razu tu przejść, nie musieliśmy dookoła biegać. Tak, no, nie żebym coś mówił, ale tak mi się wydaje. Dobra, widzę, że z deszczu pod rynnę wracamy.
Otwieranie drzwi musi być. Ale jakby no nikt nie atakuje. Chyba. Dobra, teraz chyba atakują, muzyka się włączyła.
Musimy coś zrobić!
Confringo!
Na początek możecie spadać!
Ale im powiedziałeś.
Lord Voldemort chce cię żywego!
Ale to spokojnie.
I już, chodźmy!
No, w końcu.
Dzięki, Hermiono. Nie wiem, co byśmy bez ciebie zrobili.
Koniec etapu czy druga połowa etapu? Bo tak też lubię robić. Zaraz przekonamy się.
Śmierciożercy użyją tych schodów, by dostać się do zamku.
Musimy się więc pośpieszyć.
Tędy.
Co za kamera filmowa. Poszaleli. Dalej kieruj się w stronę hangaru. Dobrze, czemu my idziemy do góry, jak to mi zjeżdża na dół? Albo przejdziemy sobie tędy.
Zdaje się, że to miejsce zaczyna się rozpadać!
Uważaj!
No, wandalizm.
Harry, bitwa się zaostrza! Znajdź inną drogę w dół!
Dobrze, spotkamy się na dole!
Ja! Dobra, chwilę się muszę uspokoić, bo znowu nic nie widziałem. Co wy tu wyprawiacie? To jest zabytek historyczny. O, kolejny. Cześć. Anonymous atakują.
Confringo!
Dobra, ile jeszcze tak będziemy schodzili?
Tak. Wbrew wszystkim śmiercią.
Właściwie nie wiem, czy zauważyliście, ja w tej grze często się pytam, ile jeszcze, ile jeszcze. Bo właściwie do samych takich powtarzalnych aktywności to się ciągle sprowadza. To jest tak smutne, że nie dowierzam. I się śmieję. Śmieję się ze smutku. No w ogóle ciekawostka... O, mogę używać teleportacji. Bo coś mi nie reagował przed chwilą. Zamknąć ryje.
Drętwota!
Mam walczyć z tobą? Weasleyem?
E, tam mieliśmy do podniesienia coś, no nie? Wiedziałem, że było wyzwanie do wzięcia, ale w końcu... Ono chyba wyżej było. Dobra. Nie będę się cofał. I co? End of the game? Czy dalej tak ciśniemy? Właściwie jakby teraz były napisy końcowe, to nie miałbym nic przeciwko nawet. Mimo że byłoby to absurdalne, to nie miałbym.
Lavender! Nie!
No właśnie, nie wolno popychać dziewczyn.
Hermiono!
Idź dalej! Ja się...
Halo, rzucaj zaklęcia!
Wiemy, gdzie jesteś.
Biegnij do domu, dziewczynko! Zaraz cię złapiemy!
Uuu, ale oberwał. No, walka z bossem. Trochę trudniejszy od Snape'a chyba.
No to jest przefajne, jak go można przewracać. Dobra, gdzie on jest? Tu jesteś.
Nie takaś już sprytna, co, Granger?
Mi nie zwiejecie! Dorwiemy was!
A, to jest chyba to motion capture, nad którymi długo praco- nad którym długo pracowali.
Nie zmienisz mnie w coś takiego jak ty.
Łapać dziewuchę!
Dobra,
Gdzie on poleciał? Nie widziałem. A, tu jesteś.
Próbujcie wziąć ją żywcem!
Do Granger! Tak jest!
Dobra.
Jak się nie podda!
Hmm.
Drętwota!
Ty potworze!
Tak, to było potworne. Czy mi się wydaje, czy mu życia wracają? Oby mi się wydawało.
Nie jesteś taka...
Może ma jakiegoś skilla z wysysaniem energii. To byłoby ciekawe, swoją drogą. Tylko takie trochę niepasujące do tej gry. Coś interesującego?
Bądź miłą dziewczynką i rzuć tę różdżkę.
Nie jest łatwo go trafić. To trzeba przyznać. Dobra, myślę, że jeszcze jedno takie uderzenie i będzie po nim.
Tu są!
A może i więcej.
Drętwota!
A teraz grzecznie.
Nie takaś już sprytna.
O chłopie. W uciekaniu to dobry jesteś. Ładne ujęcie, to trzeba przyznać. Dobra, rozwal go w końcu, rozwal.
Nikogo już nie skrzywdzisz.
Ale miał fajną broń ten olbrzym. Może w końcu dotrą do tego hangaru. Loading. Loading.
Drętwota!
Mam nadzieję, że Hermionie nic nie jest.
Tak, zejdziemy do hangaru i zaczekamy tam na nią.
Dobra. Już jesteśmy blisko. Moje ulubione schody.
To ma sens, jeśli Voldemort tam jest.
Dobra, nie zważajmy na przeciwności losu. Chodźmy przed siebie. O, jeden tam wyleciał. Zastosujmy taktykę biegnięcia przed siebie. E, to się dobrze sprawdza. Jakby garda zostaje się taka płynniejsza. No, idź! O, ja pierdzielę. Uwielbiam, jak pod spacją jest i bieganie, i ukrywanie się. I to jeszcze niedorobione.
Czemu nie chce mnie słuchać?
Rzucałeś niezwykłe zaklęcia czarną różdżką, mój panie. Dziś, gdy przyjdzie chłopiec, nie zawiedzie cię, tylko ciebie słucha.
Czarna różdżka należy do zabójcy poprzedniego posiadacza, Severusie. Ty zabiłeś Dumbledora. Póki żyjesz, czarna różdżka nie będzie naprawdę moja.
Mój panie?
Zabij!
Weź je. Weź moje wspomnienia. Masz oczy twojej matki. Ale ona nie żyje.
Żyje jej syn. Jeśli naprawdę kochałeś Lily Potter, będziesz go chronić.
Nie oczekuję się, że mały Malfoy zdoła ciebie zamordować.
Jeśli zawiedzie, czarny pan zwróci się do ciebie. Wiesz, że ta klątwa mnie zabije. Jednak to ty musisz mnie zabić. Tylko wtedy Voldemort w pełni ci zaufa. Harry musi o czymś wiedzieć, kiedy Voldemort stanie się łatwy do zranienia. Gdy Lily Potter zasłoniła Harry'ego, odbiła mordercze zaklęcie. Cząstka duszy Voldemorta wszczepiła się tam w jedyne żywe stworzenie, w Harry'ego.
Więc gdy przyjdzie czas, chłopiec musi umrzeć.
Tak. I to Voldemort musi to zrobić.
Oni zabili Lupina. I Freda.
Harry Potterze, zwracam się teraz do ciebie. Przyjdź do mnie w zakazanym lesie i staw czoła losowi. Przyjdź, a zakończy się rozlew krwi czarodziejów.
Idę tam. Teraz.
Zwariowałeś? Nie!
Tak musi być. Zabij węża, a zostanie tylko on. Wtedy się skończy.
Zabij węża, a zostanie tylko on. Wtedy się skończy. Tylko co się skończy? No cóż, nawet ładnie były zrobione te wspomnienia Snape'a, ale... No nie umywały się na pewno do wersji książkowej, gdzie one były zdecydowanie najlepsze i najbardziej rozbudowane. No i do filmowej w zasadzie też nie. Tak, no uważam, że wspomnienia Snape'a były tak sobie nawet w filmie zrobione, niestety.
Bo było tam dużo więcej wątków ogólnie przedstawionych
Została tylko jedna rzecz do zrobienia.
na stronach książki. No i tak teraz będziemy musieli stawić czoła śmierci z rąk Voldemorta. Także myślę, że ta podróż będzie już w miarę spokojna, bo raczej nie będą chcieli mnie zatrzymywać. No ale ofiary, jak widać, już niestety tej bitwy są.
Nie będę uciekać. Nie będę próbował mu uciec.
Dobrze, także w tym odcinku myślę, że to będzie na tyle i w kolejnym udamy się do Zakazanego Lasu. Do następnego.